Dobrze, zaczynamy w końcu mecz. Zaczynamy w końcu mecz. Bardzo mnie ciekawi, jaki killer będzie. Czy zobaczymy znowu Nurse, czy może tym razem na nieco innym poziomie niż Antka. Zobaczymy, zobaczymy. Spectator mode. Dwie osoby w jednym miejscu i mamy doktora! Ciekawy wybór. Ciekawy również wybór perków. Jednego tutaj perku się kompletnie nie spodziewałem. Jakoś nie pasuje mi kompletnie ten powód do doktora. Słabe użycie powerki moim zdaniem na samym początku meczu. Nikt nie mógł być tak blisko niego, skoro dopiero mecz się zaczął. I zaczynamy pierwszy chase. Zobaczymy teraz, jak... To powinien już dawno polecieć szok. Nie dość, że nie celowane, to za późno. No jak zamiast zostać na szaku, to poszła dalej, dostaje hita. Zauważył tutaj kolejną osobę, ale przez chwilę się jakby zgubił. Jak już wszystko się udało znaleźć, super. W tym czasie Meg się już wyleczyła z apteczki swojej. Zrobiła good use ze swojej apteczki. Dwie osoby robią wspólnie gena, Claudette robi innego gena oddalonego. Oj, oj nie, oj nie, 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 nie. O nie, nie. To już nie mogło się udać. To już była down. A szkoda, prawie miała sprinta naładowanego. Prawie, prawie jej się udało tam uciec. Naprawdę. Ale w tamtej sytuacji już nie za dużo mogła zrobić. Nie uda mi się skończyć tego gena. Doktor przyjdzie i skopie tego gena. Pytanie, czy Meg teraz będzie próbować zdejmować? Raczej nie. I słusznie. Nie wiem, czemu jeszcze tak. Krzysiek został ściągnięty przez Meg. Komentator, dzień dobry, zgłaszam swoją kandydaturę na miano drugiego komentatora. PS mam kamerkę i jestem po mutacji. <laughs> Przemyślimy to, Donan komentator. Przemyślimy to. Przemyślimy. I na pewno weźmiemy pod uwagę twoją opinię. Co ten Ace robi? O Jezu, co ten doktor robi? Co ten Ace robi? Jezu, nawet nie wiem. Nie wiem, jak to opisać nawet. <laughs> No co, no jest jak jest. Surwy mają już 2 punkty, killer również ma 2 punkty. W tym czasie Meg się chowa i będzie 6. Będzie iść po to, żeby ściągnąć. Claudette robi innego gena i Lori robi innego gena. Rozdzieleni wszyscy bardzo ładnie. Killer skupiony jest na dwóch osobach przy haku. Będzie go to kosztować 2 geny na 100%. Próbuję teraz gonić Meg. Traci masę czasu i to jest dla niego już gra. On nic tutaj nie powinien móc zrobić. Te geny są już prawie na wykończeniu. Niestety, niestety. Kolejna sprawa, o której warto pamiętać, żeby brać jakikolwiek perk z obsesją. Bo jak nie ma obsesji, to killer nie musi się bać ODS-a, tak? Nie ma obsesji, killer nie musi się bać ODS-a, może po prostu od razu podnosić osoby. Urban Meta Perk? Oj tak, zdecydowanie. Lori tutaj nie za próba, ale no, nieudana. I to nie powinno się udać. Kolejny punkt dla killera. Czwarty punkt już dla killera. Dwa geny skończone znowu, więc kolejne 2 punkty dla surów. 4 do 4 póki co. Ace jest już martwy na hooku. Claudette powinna... Claudette była na hita. Dzięki perkowi, który doktor ma. Już część z was może się pewnie domyślać. Co to może być za perk? Ale ja nic zdradzać nie będę. Okej. No ej. Jezu Chryste, co tu się stało właśnie? Widzowie, czy ktoś to widział? Ja nie mogę. Nie wiem, kto gorzej zagrał. Nie wiem, co robi ten Ace teraz. O Jezu Chryste. I czemu ten doktor go nie gonił po prostu? Mógł go po prostu zabić. Ja nie mogę. Nie rozumiem. <laughs> Nie rozumiem.
Nie rozumiem. Dobra, Claudette robi gena razem z Meg. Lori jest goniona. A Ace biega i szuka kolejnego gena. Nie. Dołączył się do trójki tutaj. No to, że jak killer przyjdzie, to będzie mieć dość sporą na nich presję. Ale z kolei... Oj tak, oj, to się dzieje. Nie zauważył jednak killer Ace'a. Gdyby go zauważył, to zabiłby go, miałby popa. Gra byłaby praktycznie skończona dla surwów. Bardzo dużo błędów zostaje tutaj popełnionych. Dobrze, że Lori zaczęła innego gena robić, to jest dobre. Słyszał go, słyszał go, słyszał jego oddech. Słyszał go za tym kamieniem, słyszał go, słyszał jego ranny oddech. Nie wiem, czemu nie sprawdził tutaj. Słyszał go. Nie rozumiem. Tunnel OP jest? No jak się nie ma DS-a, no to tak jest. Po co ci DS, jak masz technika, tak? Mamy tutaj... O Jezu, co to są za perki? O Jezu. Zobaczymy po gierce i omówimy to troszeczkę. Poświęcimy sekundę na to, żeby to omówić. Na pewno. Piąty gen zrobiony, znaczy to 5 punktów dla surwów. I niestety gra, która mogłaby zostać wygrana przez tego killera. No cóż, wszyscy, wygląda na to, że wszyscy uciekną. O mój... Co tu się dzieje? Co się dzieje? Nie rozumiem. Czemu on idzie za nią? Czemu on nie idzie za Lori? Pierwsza ucieczka. Druga ucieczka. Lori też już powinna być bezpieczna po tym samym czasie. Nie jest! Bo została tutaj. Ta, na mózg jest robione, tak o. Lori zginie, mimo tego, że mogła przeżyć na spokojnie. Uciekły mimo to trzy osoby, co i tak znaczy bardzo dużą ilość punktów dla surwów. Dwa kolejne punkty dla killera, czyli 7 punktów dla killera i 11 dla surwów. GG. Chciałbym zerknąć tutaj parę uwag mam co do perków. Pierwsze Resilience.
Rozumiem, że to jest Vault build. Nie jest on już moim zdaniem aż tak silny, jak był kiedyś, ale no jak ktoś chce, nie będę w to wnikać jakoś bardzo, bo są tutaj o wiele jakby większe rzeczy do omówienia, mianowicie ten perk. To jest ranga 20, tak? To jest ranga 20, też trzeba pamiętać. To jest ranga 20. <laughs> Quick and Quiet razem z Windows of Opportunity. No i Urban Evasion. O tym perku też nie będę wspominać, może lepiej. Kompletnie nie wiem, jak to skomentować. Coś niebywałego po prostu. Jest jednak coś, co tutaj teraz zauważam. Mianowicie zostały wzięte dwa itemy. No, zobaczymy, jak się ma mecz. Siema, siema. Mecz tam się zaczął. Gas Haven. Gas Haven, wszyscy zrespieni mniej więcej koło maina, a killerem jest Freddy. Kolejny Freddy dzisiaj. Widzimy już pierwszego perka, jakiego Freddy posiada. Erto Cox zawsze w moim sercu. Oj tak, tak. Moim też. Dobra. Mamy hita. Tam jedna osoba została, wydaje mi się, że powinien zostać tamtą osobą. Ale to też nie będzie złe, jeżeli ją powali szybko. Niestety jej nie powali, zdąży to jest zrzucić paletę. O, albo dlatego właśnie się nie respektuje palet. Oj, właśnie, dlatego się nie respektuje palet. Nice, skancelowanie perki. Jednak tego gena i tak mu zrobią. Robią go dwie osoby. Meg robi innego gena, sama, bardzo dobrze. No, killer się teraz tutaj tepnie, przez to, że Meg spaliła skill check. No nic. It is what it is.
Dobrze. Jest bezpieczna. Teraz powinno po prostu uciec oknem, dokładnie, nawet fast volta walnęła. Niekoniecznie uciekałbym w tą stronę. Ale wyszło to jej na dobre, ponieważ chyba Freddy tam zniszczył ścianę. Zobaczmy. Sherlock robi gena osobno od reszty. Ja nie jestem pewien, czy nie jest goniona. Nie. Wow. No nie rozglądali się dookoła siebie, nie spodziewali się po prostu takiego perka na Nightmare'ze. No nie spodziewali się po prostu. Widział jeszcze jedną osobę robiącą gena. Ciekawe, co z tym zrobi. 2 punkty dla killera, jeden punkt dla survivorów. Nie, teraz ucieka. Nie wiem, czy nie widziała go, czy po prostu stwierdziła, że zacznie uciekać tak późno. Wow! Wow! No ciekawy pallet drop. Ciekawy pallet drop. No nie powiedziałbym, że najlepszy. <clears throat> Szczerze mówiąc, myślałem, że dostanie hita tam. Zastanawiam, czy nie, w ogóle nie powinna tam czasem dostać hita. Teraz tutaj na pewno już nie powinna dostać hita, bo to nie zagrała. Dobry fast vault. Znowu to samo, znowu nie ma obsesji w meczu. Więc killer nie musi się bać o żadnego DS-a. Bardzo spory błąd. Trzy osoby w jednym miejscu. Jezu Chryste. O mój Boże. O mój Boże. I zdąży do palety. Ja nie mogę. Ja nie mogę, widzowie. Nie, jeszcze... O, no niestety nie było to najlepiej zagrane. To jedno zamachnięcie się złe sprawiło, że traci milion lat. Co więcej mógł... Okej, teraz to nas waliła. Co więcej mógł po prostu sprawić, że mógł ją na tamtej lupie zabić, mimo tego, że zwalił. Raczej nie uda mu się obronić tego gena, dokładnie. Nawet się killer tutaj nie może tepnąć.
O nie, zjebała skill check. O nie. Co tu się dzieje? Killer idzie. Nia też idzie prosto w killera. Killer ją olał, mimo tego, że idzie w stronę save'a. Szkoda, bo gdyby jej nie olał, to miałby dużą presję. 3 punkty dla surwów, 3 punkty dla killera. Na razie mamy remis tutaj w tym meczu. Okej, ładny blok w sumie teraz. Ładnie to wyszło. Ładnie to wyszło. Tylko niepotrzebnie biegną dwie osoby w jedno miejsce. Znowu sobie przeszkadzają nawzajem. I Freddy zamiast pójść za ranną osobą, idzie za zdrową osobą. Wow. Freddy lunges. Czy to powinno walnąć? Kwestionowałbym to. Dobry Dead Hard. Dobry Dead Hard. Szkoda, że żadnego snara nie zagrał, bo by mogło mu się to nawet udać coś więcej zabić. No niestety. Nie radzi sobie najlepiej w tej grze. Ale surwy z kolei znowu się grupują, nie robią genów, więc tak naprawdę dosłownie nikt teraz nie robi genów. Ten chase jest... No cóż, no. Nie wyjdzie tak dobrze, jakby mógł, ponieważ nikt nie robi genów, tak? Nia to byt. Nie, Melbor, proszę cię, z takimi żartami to... Proszę, proszę, proszę. Nie rób tego, proszę. Nie rób sobie tego. Jezu, przecież mógł ją walnąć po prostu. Na pewno nie miała Hardego, przed chwilą użyła. Była exhausted. Prawie to zmisował. <laughs> O mój Boże. Dobra. Powali go. Cały czas mu podświetlony Discordance, więc wie na pewno, gdzie papa użyć. Czwarty hook. Ty walnął ją! <laughs> Co jest? <laughs> Czemu oni znowu się po raz drugi prawie tak samo się dali zgrabować? Jezu Chryste. I'm actually molding in this game. Okej, czwarty hook był. Gen żadnego nie, żaden gen jeszcze nie został zrobiony. Darmowe hity dla killera. I killer ich zostawia, ponieważ złapał inną osobę.
Za bardzo się grupują te surwy. Za bardzo się grupują i to jest ich szansa na to, że przegrają tę grę. Tym bardziej, o ile nie zrobią tego gena, którego teraz tutaj robią, a udało się im go zrobić, dobrze. To chciałem powiedzieć, że mieliby free gen. Co nie jest nigdy przyjemne. Teraz nie jest goniona, nie. Nie, nie jest goniona, mimo tego, że ma muzykę Chase'a. Goniona jest Claudette. I Claudette leży. Claudette ma drugi hook. Dwie osoby martwe są już na hooku. Kolejny punkt dla surwów za zrobienie gena. 2, 4. To będzie szósty punkt dla killera. Ci się leczą tuż obok gena, on się do nich tepnie. I Cheryl robi gena gdzieś po drugiej stronie. A znowu leżą. Nia leży. Kolejna osoba, która umiera na haku. Kolejna osoba, która umiera na haku. Siódmy punkt dla killera. Co robią surwy? No surwy robią znowu to samo. Grupują się. Grupują się, przez co wystarczy, killer pójdzie do nich i ma presję automatycznie na cały team. Claudette myśli, że jest niewidoczna, chyba jak jest czarna. Chyba tak właśnie myślała. I chyba nie wie, że okno może jej ocalić życie. I chyba nie wie, że ta Nia, że... Znaczy nie Nia, tylko Meg, że wbiegła właśnie w killera. No cóż no. Freddy powinien zostawić Meg. Freddy powinien zostawić Meg i za Claudette. Claudette jest martwa na huku. Powinien iść za Claudette. Wydaje mi się, że Nia umrze. Nia na pewno umrze. Oj, Nia jest dead. <laughs> Nikt dosłownie nie poszedł po Nię. Ósmy punkt za powieszenie. Idzie i kolejny punkt za killa. Już drugi punkt za killa. Łącznie 10 punktów dla killera.
Niestety Meg wbiegła w ścianę. To sprawia, że się wywala. I ginie. Kolejny punkt dla killera. Kolejne dwa punkty, bo jeszcze powieszenie. Zostaje sama Cheryl i Cheryl chyba nie wie, gdzie jest Hatch. Ale killer wie, gdzie jest Cheryl. Oj, wie, gdzie jest Cheryl. Czy to był T-Bag? Czy to był T-Bag właśnie? Czy to był T-Bag na wolcie? O mój Boże, czemu ona się zatrzymała? O Jezu Chryste. Nie ma już tej palety. O nie, zwoltowała to. O nie. It's over. Nie, dobrze, nie dobrze. Dobrze Freddy zagrał. I dobry Dead Hard. Jezu, dobrze, w końcu jakaś dobra akcja. Ja nie mogę. Ale to niestety nie ma znaczenia. To jest koniec gry. To jest koniec gry. Szkoda tylko, że Freddy tam dał M1, bo teraz może dobiegć do hatcha. Nie. Nie może. Tutaj się hatch nie pojawił. Więc nie może. Kolejne dwa punkty dla killera. I o mój Boże, co to była za gra. On chyba nie wie, że tutaj hooka nie ma. A nie, idzie do następnego, okej. Ona mu się nie wygramoli na pewno. Ja nie mogę, co to była za gra? Ja nie mogę. Ja nie mogę. O mój Boże. O mój Boże. A. Ciekawa gra, ciekawa. Nawet nie licząc tego pierwszego meczu. No cóż, mamy tutaj oczywistego zwycięzcę. Zarówno na killerze, jak i na surwach poszło im 100 razy lepiej niż drugiej drużynie. GG. No i co? To był ostatni mecz dzisiaj. Bardzo ciekawy, bardzo interesujący. Również z ciekawymi perkami tutaj. Nie tak ciekawymi jak w poprzedniej grze, ale jednak ciekawymi. No i co? Mamy zwycięzcę. I to